Dlaczego toksyk działa z zasadą uderz w stół, a nożyce się odezwą? Wyobraź sobie taką scenę. Podczas rodzinnego obiadu ktoś rzuca niewinną uwagę. Ciągle mówimy tylko o sukcesach, a może podzielimy się też porażkami. Nagle twój wujek, który zwykle przechwala się nowym samochodem i opowieściami o swoich genialnych pomysłach, zaczyna się dąsać. Krzyczy, że niektórzy tu nie potrafią docenić ciężkiej pracy, choć nikt go nie atakował. Co się właśnie stało? Oto toksyk w akcji. Żywy przykład starego przysłowia. Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Ale dlaczego tak się dzieje i co łączy kruche ego toksyka z nożycami ukrytymi pod stołem? Kiedy stół drży, dlaczego toksyk słyszy atak tam, gdzie go nie ma? Przysłowie uderz w stół mówi o tym, że wina lub lęk sprawiają, iż człowiek reaguje na ukryte sygnały. Toksyk jednak nie musi być winny. On jest przekonany o swojej nieomylności. Jego jej reakcja to efekt dwóch mechanizmów. Po pierwsze, hiperczułość na krytykę. Nawet abstrakcyjna rozmowa o czyichś błędach uruchamia w nim system alarmowy. Czy to o mnie? Po drugie, projekcja. To on sam krytykuje innych w myślach non-stop. Gdy więc słyszy ogólnikową uwagę, zakłada, że inni myślą tak jak on, czyli szukają haków, by go zranić. Przykład, gdy w pracy padnie komentarz. Niektórym brakuje pokory. Psychofag natychmiast odpowie: a ty uważasz się za lepszego? Nie dlatego, że ma coś na sumieniu, ale dlatego, że jego jej ego jest jak goła żarówka. Wystarczy lekki podmuch, by pękła. Narzędzia manipulacji. Jak nożyce tną relacje? Gdy toksyk czuje się zdemaskowany, nawet jeśli nikt go nie oskarża, sięga po broń. Gaslighting. To masz jakiś problem ze sobą, ja tylko żartowałem. Odwraca uwagę od swojej nadreakcji. Bierna agresja. Milczy przez kilka dni, udając ofiarę niesprawiedliwego otoczenia. Atak osobisty. Przechodzi do kontrofensywy, by odwrócić uwagę od swojej wrażliwości. To właśnie te nożyce, narzędzia, które mają odciąć innych od prawdy, że toksyk boi się spojrzeć w lustro. Jak rozmawiać z nożycami? Strategie dla otoczenia. Po pierwsze, nie graj w tę grę. Gdy toksyk wyolbrzymia twoje słowa, spokojnie powtórz. Mówiłem ogólnie, nie o tobie. Nie wdawaj się w przepychanki. Po drugie, stawiaj granice. Jeśli atakuje, przerwij rozmowę. Porozmawiamy, gdy się uspokoisz. Po trzecie, nie dawaj paliwa. Toksyk karmi się twoimi emocjami. Im mniej reakcji, tym szybciej się wycofa. Pamiętaj, jego jej nożyce tną głównie jego samego. Strach przed byciem zwyczajnym, przed byciem niedoskonałym to prawdziwe więzienie toksyka. Przysłowie uderz w stół to nie tylko opis reakcji, ale i milczące wołanie o pomoc kogoś, kto utknął w pułapce własnego ego. Koniec końców stół zawsze można zastąpić stabilnym fundamentem, ale to wymaga odwagi, by przestać uderzać i zacząć słuchać. Następnym razem, gdy zobaczysz tę reakcję, pomyśl, to nie ty jesteś problemem, to po prostu echo czyjegoś wewnętrznego trzęsienia ziemi. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.